Jeżeli chodzi o zadłużenie na dzień trzydziestego września, ogólne zadłużenie z tytułu niepłatności czynszu to jest osiem milionów osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa złote. Łącznie zadłużonych gospodarstw domowych dziewięćset dwadzieścia pięć.
Warto dodać, że we wrześniu sto dwadzieścia osiem gospodarstw spłaciło swój dług.
To były po prostu niewielkie opóźnienia w płatności czynszu, także tutaj na bieżąco monitujemy.
A ile jest eksmitowanych rodzin?
Jeżeli chodzi o eksmisję, to do końca października mamy możliwość jej prowadzenia. Przypomnę, w okresie kowida, epidemii tak naprawdę nie było możliwości dokonywania eksmisji, także te postępowania były zawieszane. Na dzień dzisiejszy udało nam się niespełna dziesięć eksmisji przeprowadzić.
Działania eksmisyjne będą kontynuowane po trzydziestego kwietnia. Porównując przedstawione dane z tymi na trzydziestego pierwszego sierpnia, kwota zadłużenia zmalała. Jednak biorąc pod uwagę obecną sytuację na rynku, można założyć, że dopiero kolejne miesiące pokażą, czy tendencja spadkowa się utrzyma.